Hejka!
Hejka!
Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mamy
Och, lala surprise.
Baby Surprise, czyli takie duże LOL. Ym, I to jest taka wielka półku, taka półkula, nie? Mamy tutaj LOL, nie? Słodziutką. I tutaj będziemy mieli pewnie, nie wiemy, co właśnie będziemy mieli. O to właśnie chodzi.
No.
W ogóle nie wiemy, co będzie w środku. Wiemy, że tutaj będzie na pewno jakaś LOL, <laughs> to na pewno wiemy. No to dobra, to jest taka wielka kula, taka gigantyczna. I ma taką ładną, miętą rączkę i jest takie ładne paski, nie? Dobra, ja myślę, że możemy zacząć otwierać.
Y, tutaj jest.
Tylko pokażemy, jak wygląda może, co? O tak. Dobra. Y, tutaj nie trzeba przecinać tak dużo, bo tutaj są takie kropeczki jak w normalnych kulach, że można właśnie otwierać, więc to jest mega fajne, nie? Oj, idzie warstwa. Uwaga, bo tutaj jest instrukcja. No, ja mam nadzieję, że przetrwać. O, albo nie. Wow, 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 wow. Papierek wyrzucam.
I jeszcze jedno.
I jeszcze mamy, pokaż.
Tutaj widzę, tutaj widzę, tutaj widzę.
Poczekaj. Ej, ale tam było na instrukcji, że trzeba jakby tak, wiesz, to odłożyć do góry jakoś. Żeby nie widzieć. Jak dzieci. O, dobra. Już, wystarczy. O, i kolejna. Uwaga, bo tutaj się coś nam zaplątało. Hmm, poczekaj.
Nożyczki.
Nożyczka, nożyczkami właśnie trzeba zacząć. Poczekaj, kolejny papier idzie i mamy kulę.
Teraz to mieliśmy tak otwierać.
Tak. Tak, mieliśmy, tam pisze, że trzeba tak otworzyć. Wow, bo może coś wypaść.
Wow.
A tym wielkim czymś jest taka torba.
Jaka wielka! Taka torebka.
Tak, tutaj jest już pusto. Odłożę na chwilę tą kulę na bok. Patrzcie, poczekaj, pokaż, jak to w ogóle jeszcze wygląda.
O. To jest taka... Ej, a ja z tym będę mogła chodzić.
Czekaj.
To jest takie, że można z tym chodzić.
No w sumie tak. Zobaczcie, to jest torebka złota w kształcie głośnika. Pokaż, jak one wyglądają, te głośniczki.
Taka. A w mniejszych LOL są mniejsze.
Dobra.
A teraz taka bigi.
I to jest taka duża torba. Tak, bo jak są małe to i one mają torbę, to jest wszystko metrowe. Poczekaj, pokaż tak, jak to wygląda. Tutaj są jakieś różne rzeczy.
A i tu jest ten wielki bobas.
Wow, poczekaj, dobra. To tak pachnie nie najładniej.
Kidsku.
Mhm.
O!
O, pokaż wielkiego bobasa.
Jeszcze pokażemy go odpakowanego.
Tak, y, mm, to tak pachnie, nie wiecie. Tutaj masz nożyczki.
Ja nie potrzebuję nożyczek.
Teraz wam powiem tak, że wszystkich małych lolach te wszystkie bobaszki, rzeczy do nich są takie malutkie, a jak to są takie, takie gigakule, to wszystko jest duże.
Yy, no właśnie.
Duże, dobra.
Jakie to jest nie, duże.
Poczekaj, weź na bok. Pokaż tą lalkę. Pokażesz mi? Ja nawet nie wiem, jak ona wygląda sama, nie wiem. Wow!
A ja zawsze myślałam, że ona tylko ma to, a ona jeszcze tutaj z tyłu ma kucyka.
Dobra, pokażę. Tak, kitka takiego, dobra. Ja pokażę nam lalkę. Poczekaj, jeszcze tego...
Ja chcę tylko zobaczyć.
A, dobra. Dobra, ale jeszcze nic nie otwieraj.
Wow.
LOL tak wygląda nasza baby LOL. Ma taki ciemny odcień skóry. Ej, jeszcze nie otwieraj, schowaj to, szybciutko schowaj.
A nie to zobaczę.
Y, ma, y, jest taka, ma taki ciemną skórę ładną, taką karnację.
Ej, Ola, odkryłam coś.
Poczekaj. Cicho, cicho, poczekaj. Ma takie włoski fioletowe, lawendowe, że my zawsze za nią myśleliśmy, że to tylko są takie loczki, a to jest taki kucyczek jeszcze.
O! No bo ten mniejszych lol, to tego nie widać aż tak zupełnie.
I ma taką pieluszkę złotą. No właśnie. A, a, a tutaj ma taką złotą, fajną pieluszkę.
Ej, to jest, to jest takie wielkie.
Więc to jest taka lol. To chyba będzie można ją wkładać.
Ej, odkryłam coś. Tutaj też są lol.
Tutaj są saszetki. Tu mamy, poczekaj.
Tutaj też lol.
Dobra, lol naszą weźmiemy na razie, albo tutaj będzie stała, żeby się widzieli.
No. O, dobra. Taka fajna.
Teraz tutaj pokażemy wam, ile saszetek. Daj, ja policzę je może.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Poczekaj, jeden, dwa, cztery. Teraz ja nie wiem, czy to są lol, zobaczę. I one są takie, poczekaj, takie y, zielonkawo-seledynowe.
Ja chcę, ja chcę otwierać tam. To jest komórka.
A bo tutaj były na opakowaniu te komórki. Y, tutaj jeszcze jest instrukcja i tu są takie seledy...
Mogę? Mogę? Mogę?
Poczekaj. I tu są takie ładne zielonkawe opakowania. Ania będzie pierwsza otwierać. Da, tu będzie komórka na sto procent. Ta co na opakowaniu.
I zbita.
Oj, ale tak naprawdę zbita?
Nina.
Przypadkowo zbita czy specjalnie?
Nie, specjalnie.
A no, a tutaj się ją da otworzyć, tą komórkę jakoś.
A tutaj, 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 ja to zrobię.
Czekajcie, bo tą komórkę się otwiera, to są... Poczekaj, albo najpierw pokażmy komórkę całą.
Czekaj, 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 czekaj. O, no tak. Dobra, tak wygląda.
Staj, pokaż. Ona jest taka złota.
I tutaj widać
Tak, i poczekajcie. I tutaj ma jakby kamerkę. I tutaj zamiast przyciska jest takie serduszko połamane, o niestety tak.
serduszko.
I wtedy to jest zbita szybka. Poczekaj, chcę pokazać. Nie, nie wiem, czy widzicie.
To jeszcze otworzę drugie.
To jest zbita szybka, ale ona chyba jest specjalnie. Dobra, to to jeszcze otwórz.
No, no dobra.
I ta komóreczka jest taka, jak niektóre naprawdę u nas w prawdziwym świecie. Może komu? A może ta zbita szybka tylko rysunek, albo przypadkowo się niestety potłukła, albo specjalnie. Ja myślę, że specjalnie.
Specjalnie. No, żeby był efekt.
Albo to będzie...
Ej, a czy...
Poczekaj. Oj. To specjalnie jest.
Nie, no tak fajne.
Poczekaj, bo to się otwiera.
O, otworzysz, otworzysz. To jest makijaż!
To są cienie.
Ale ekstra.
Poczekaj, daj komórkę, ja pokażę teraz tak, bez folii.
No, czekaj.
Zobaczcie. Ja zobaczyłam, że to jest taki przycisk, ale ja przy ten to zauważyłam, że się otwiera.
Ja pierwsza.
A tutaj pomiędzy są takie jakby przyciski błyszczące. To chyba są błyszczyki do ust. Daj, otworzę ci ten przycisk, żeby paznokcia sobie tego, nie? Folia. Nie wiem, czy to gdzieś otworzymy, ale tu są.
A ty masz ten, też musisz uważać.
No dobra. Ło, to jest prawdziwy błyszczyk?
Uważaj, uważaj, nie, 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 nie.
Poczekaj. Najpierw Ania zobaczy. Weź skropnij paznokciem troszkę.
Nie będę tego...
To naprawdę działa? Poczekaj.
Nie tak mocno. Omaluję.
To błyszczyk.
To jest takie naczynie.
Patrz, mogę na sekundkę?
Nie, nie, nie możesz tego zmarnować.
Pokazać. Ale nie o to chodzi. Patrzcie. Mamy tutaj takie błyszczyki. E, I tutaj jest fioletowy, taki złoty, taki biały i taki lew... Le, nie, to jest jaki purpurowy, taki różowy, ale tu nie widać w kamerce. I to jest jakby taka paleta błyszczyków i to się otwiera i to jest też w formie komórki takich ładnych błyszczyków.
Ja o.
Dobra, to komórkę dajemy y, tutaj gdzieś na bok.
Bobasowi. Ej, taki mały bobas ma komórkę.
Dobra, drugą saszetkę, Anka, widzę, że otwierasz. Ej, to tu są jakieś zabawki.
Ej, tutaj coś jest wielkie. Oksy, oksy. Ej, będą na mnie pasować.
Oksy? Oksy?
D J-owskie.
Wow. Poczekaj, bo tutaj jeszcze, może najpierw pokażmy tutaj.
Czekaj, czekaj, mogę je założyć, jak będą dobre.
Nie, Ania, bo one nie są dla niej dobre, wiesz? To są dla ciebie oksy. Mamy takie złote oksy.
A, jak wygląda?
Poczekaj, bo to wygląda jak czarne w kamerze, a tak naprawdę to jest niebieskie. Poczekaj, bo to jest taka folijka.
A,
To się ją ściąga.
ale to jest prawdziwe szkło. To jest prawdziwe.
Plastik.
Ale jak się zbije, to będzie po okularkach.
No Anka, plastik.
Mama nie kupi drugiego.
Plastik. Dobra.
Ej.
To jest klej tak naprawdę. Czekaj, przymierz. Pasują? A działają?
A, look at you.
Dobra. No tak se, patrzcie.
A ty masz drugie okularki.
Tutaj wyglądają, jakby były czarne, a tak naprawdę one są niebieskie z takim brokacikiem i takie złote, taki wzór, taki ładny wzorek.
Dobra. To otworzę tam już.
A ja, poczekaj. Wszystko po kolei. I tutaj je położymy, te okularki. Troszeczkę nie będzie o. Poczekaj.
Czekaj, tak jak to się zawsze otwiera.
Albo dobrze, Anka. Ale teraz nie widać ich w kamerze. A wtedy je będzie widać.
A dziecko nie widać rąk.
O, dobra. Wszystko na razie widać. Kolejna saszetka. Na razie już mamy komplet. Lol, komórka, paletko, komórka.
Hej, bidon, bidon, bidon tu jest.
Bidon. Nie muszę taki giga.
Duży dość. Ja mogę, on zepsuć.
O, może daj, Ania, pomogę ci. Ej, to tą saszetkę ja otwieram.
O, ale fajne.
Ło!
Pokaż do kamery.
A, ja nie wiedziałam, że ona ma taką.
Pokażmy, dobra. Ale to już jest taki mocny plastik. Dobra. Zobaczcie. Biton jest przezroczysty i ma taką czarną tą nakrętkę. I ma taki, że brokat się przysypuje, to jest jakiś płyn specjalny, jakiś olej, nie wiem. Bo y, ostatnio patrzyłam,
Wiecie co? To wygląda zawsze, że to jest w środku. To nie jest w środku, bo tutaj jest już kolejna szybka.
bo to są dwie warstwy. Dwie warstwy. Ale ja ostatnio, ej, mogę ja tą saszetkę jedną?
No dobra, ja się tym zabawię.
Patrzcie, poczekaj. Możemy pokazać?
A ja chcę...
I tu jest takie gwiazdeczki są i złoty brokat i one tak lecą, czarne gwiazdeczki. Powiem wam, że ostatnio ja chciałam sobie do mojego telefonu kupić case. Teraz właśnie są takie case, nie wiem jak one się nazywają, coś li, coś glitter. I właśnie, że tak brokat się przysypuje i tu są jakieś mikstury. To jest taka buteleczka dla naszej LOL.
Ej, to jest iPhone.
<laughs> Pokaż.
iPhone, bo ma jabłuszko.
<laughs> Ale śmieszne. Nie, bo to jest LOL coś.
Ja tego nie umiem otworzyć.
No bo ma serduszko. Dobra, połóż komórkę tam, gdzie była Ania na razie.
No dobra.
I teraz, uwaga, uwaga, ostatnia saszetka. Teraz tu będzie, nie wiem, to wygląda jak jakiś pieniążek, bo jest tu walut sto. Nie wiem, o co w tym chodzi.
To ta.
Poczekaj, połóż tutaj torebkę za nią, żeby ją było widać.
Ja czekaj, ja chcę tylko to wziąć.
Uwaga, otwieram to. A tu jest instrukcja, nie patrz, bo cała frajda cię ominie.
A dobra. Ja z nią będę chodzić.
E, dobra, otwieramy.
No, zobaczyć się, wyciągaj to.
Teraz co będziemy mieli? Co to jest?
Już wiem, już wiem, już wiem, to smoczek.
Smoczuś! Dobra, pokażę smoczek do kamery, pozwól.
Czekaj, czekaj.
A ja, nie.
Nie, za, za małe to jest.
E. <laughs> To będzie można otworzyć.
Ja chcę otworzyć smoczek.
Dobra, poczekaj. Mamy tak, taki złoty łańcuch dla naszej D J-ki. Ona, ona jest taką D J-ką na złoto, na bogato.
D J, D J.
I mamy tutaj smoczuś złoty. Dobra, to jest, y, otworzanka smoczek, bo on jest jakoś tak ścisknięty w tą folię. Kurczę, się boję, żebym nic nie uszkodziła twojemu smoczuś.
Nie uszkodź, nie uszkodź, nie uszkodź. To moje na zawsze.
Nie uszkodź? Chyba nie robi.
Na zawsze.
Smoczuś, poczekaj. Dla lol. Powiem wam, że na bogato ta lol jedzie.
Jak to wszystko otworzymy, to wtedy to...
Patrzcie, torebka, złote okulary, złoty telefon, złoty.
A, wszystko złote.
Pyk. Ania, co ty robisz? Tak myślałam przez chwilę.
Ej, co to jest? Co to, zepsułoś coś?
Nie, e, to jest mini smoczuś.
Dla kogo? Dla kogo?
Patrz, wypadł mi z zestawu. Wypadł mi... Poczekaj, otwórz to dalej.
Dobra.
Wypadł z zestawu jeszcze mini smoczuś. Jaki to jest słodziutki, ma tu taką tą... Ale też złoty, nie? <laughs> Dla mini, dla lol. Czy to jest dla małych lol chyba?
Dla małych.
A my mamy dziecko lol. Ej, czyli jak jest normalne takie kuleczki lol, to są te wszystkie rzeczy małe. A jak jest Tu, a jak są, o fajnie, duże kule, to wszystko jest w formie giga.
Ja już Otworzyłam. Czekaj, czekaj. To się otwiera. O.
O, komórka spadła nam. O, ja już wiem, czemu to było. Poczekaj, bo teraz mi spada i teraz się dopiero zrobiło. Dobra, kładzę mini smoczuś tutaj.
A to się otwiera.
Poczekaj, otwiera to się?
To się otwiera.
A nie zepsułaś nic przypadkiem?
Nie, to się otwiera.
A bo ta instrukcja była wklejona tu.
No tak, bo ja dlatego wiedziałam, że to się otwiera.
No to daj, to daj, ja to zamknę. Ej, ale Ania, nic nie widać przez tą torebkę.
Nie, ja to, ja to, to, to patrzcie.
Dobra. I łańcuszek, poczekaj, chcę pokazać.
Ja nie otwieram, ja to daję.
Anka, mogę?
A to ja pokażę smoczek.
Dobra.
Taki smoczek jak prawdziwy, tylko złoty.
Nie wiem, czy to można otworzyć, bo nie chcę ci tego, Ania, urwać.
Czekaj.
Nie chcę ci tego rozwalić. O, otworzyłam. Dobra, Ania.
Taki smoczek.
Daj smoczek. Nałóż go.
Dobra, już, ja już, ja już to zrobię. Jestem taka.
Dobra, <laughs> nam się nie da otwierać. I mamy też instrukcję, którą my zawsze za nią otwieramy na samym końcu, bo nie chcemy sobie psuć zabawy, bo to jest wszystko napisane, co było. Poczekaj, bo to jest coś jeszcze chyba. Mi się tak wydaje.
Tak? O.
Otworzę, nożyczkami sobie pomogę.
No nie. Nie mogę tego zamknąć. O, już!
Pokaż.
Otworzone.
I nałóż lol, złoty smoczek.
Oh yeah.
Mhm.
Trochę to za duży, ale nie widać go. Zaczekaj.
Ej, a wiecie, co my myśleliśmy? Bo to jest to... A co to jest? Jakiś bagaż, torebka?
Czekaj, jakoś tak wygląda.
A nie, co to jest?
Tutaj?
A napisane. Ona się nazywa Lily D J, czyli zgadłam, jest D J-ką. Lily D J.
Ja wiem.
Zobaczcie, to jest taka torba. I to jest ta buteleczka, która była na ten, na mm, opakowaniu. I my myśleliśmy, że to będzie podobna buteleczka, ale że to jest rysunek. A to chodzi o ten brokat.
Otworzyłam.
O, co otworzyłaś?
To się wkłada mały dla maluchów. To można otworzyć. Dobra.
A i tu się wkłada. Czyli poczekać, bo instrukcja nam wszystko mówi.
Dobra, czyli można zmienić.
Takie ciekawostki dodatkowe.
O, o, jest.
Zobaczcie.
Czekaj, to nie jest jeszcze w tym?
Nie, ja wiem, to nie jest mały smoczek dla małych lol. To jest normalny smoczek, a tu jest taka na... ten, poczekaj, usiądę, bo nas nie widać.
Nakładka.
Tak, a to jest taka nakładka nad smoczek.
Czekaj, ja chcę jej włożyć.
Czyli poczekaj.
Jak się da włożyć, to jej włożę. Da się włożyć, da się włożyć.
To jest normalny smoczek, tu nie ma dla małych. To jest Ania normalny smoczek, a to jest taka nakładka, nie wiem, pokrowiec? Nie, pokrowiec to może być na telefon.
Czekaj, muszę to zakręcić.
To jest takie zabezpieczenie, żeby wiecie.
Czekaj, jak jej to już włożyłam, to muszę jeszcze zakręcić.
Dobra, no to ty tu kombinuj z tym, a ja otwieram tą instrukcję.
Drugą zakręciłem.
Tu Ania szaleje z tymi lolami. Poczekaj, Ania, bo mamy tu trochę syf, jak widzisz. Rzeczy włożymy do, do naszej torebki D J-ki.
Komórkę to już...
Na razie.
Tę torbę też możemy włożyć.
To też muszę włożyć.
Instrukcję weźmiemy sobie na bok. O, już od razu nie ma tak źle.
Dobra, dobra, to jak to się... Ja już nie wiem, jak się otwiera dla dzieci smoczki.
Dobra, to ja zobaczę, co tutaj mamy. Poczekaj, Ania. Ja zobaczę, co tutaj mamy.
Tak? Ola, dobrze to?
Zobacz, jakie tutaj były zestawy, Ania.
Tak. Wow, look at you.
Dobra. E, no właśnie, o to chodzi w tym... A to jest pomadka?
Ej, to jest pomadka.
Czekajcie, bo my dopiero teraz zaczęliśmy pomadkę.
Nie, oni jak to odkręca. A to jeszcze to. To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze da się chyba wyjąć.
Pokaż.
Weź to zobacz. To muszę włożyć dla dziecka. Smoczek.
Tu chyba jest jakaś pomadka.
Ej, ja tego, to mi ciągle się odpada.
Poczekaj, Ania, bo ja myślę teraz. No dziewczynka, dziewczyna się jakaś maluje.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Poczekaj.
A to nie jest tu?
Otwierają to.
Nie.
Jezu.
Weź to otwórz. Czekaj, musimy zobaczyć instrukcję. To jest nasze.
Nie chcę sobie tego otworzyć.
I... Czekaj, czekaj, ja chcę zobaczyć, jak to... Ja muszę zobaczyć, jak to się przykręca, ale...
Na pewno, Ania, mam ci to otworzyć, nawet jak się zepsuje.
Nie, to udawane, ona, ona... To jest naprawdę, ale patrz, to odkręcają niby smoczek. Jak to ma być? Nic. Patrz, to oni to ściągają też.
Poczekać, może im pokażemy, może ktoś już z nich miał, naszych widzów, i wie jak to. Złożę tylko tą instrukcję, bo cała w kamerze się chyba nie zmieści.
Dobra, ja to
Zobaczcie. Tu jest taka dziewczyna. I, ta dziew- I tu jest ten smoczek. I to jest ta nakładka, którą się dowiedzieliśmy. I tu jest coś takiego. I tu ona maluje się chyba pomadką. No nie rozumiem. Poczekaj. Ona otwiera tą nakładkę.
To jest dla nas.
I w tej nakładce niby... Ja już chyba wiem.
To jest chyba dla nas było.
Daj tą nakładkę.
Nakładka tu jest. Tu jest ta wielka. Nie, nie, tutaj.
Nakładkę poproszę.
Proszę.
Ja, e, my później po filmie będziemy kombinować. O co z tym tu chodzi?
Czekaj, ja to jakoś tutaj włożę jej to. Nie wiem, co.
Dobra, może to ominiemy.
No, już to wkładam.
Później tutaj wiecie, jest napisane dalej takie rzeczy, co można zrobić z tym.
I tu jest woda już. Ja chcę ją nakarmić. Nie, to chyba... To się otwiera?
No fajne, powiem wam, tutaj są
Nie, to się, to się otwiera.
fajowskie. Patrz, jakie pudełko.
Ej, jakie to jest fajne, patrz, bąbelki idą do góry, na dół.
No dobra, dobra.
Powinno być teraz na górze, teraz na dole powinno być, a teraz
Patrz, może też dzidzia nosicie. No widzisz, tutaj jest o tym, że make-up trochę rzeczy kosmetycznych e, dali e, w tym LOL, tej LOL.
zawiera.
Ale no zobacz, ona trzyma, Ania, ta dziewczyna, uwaga, patrz, trzyma jakby część od smoczka i się maluje jakąś częścią.
Uważaj, żeby to nie zgubić.
To poproszę smoczka. Poproszę, Ania też się będzie malować, poczekaj.
Ja się nie maluję.
Ja to chcę rozkminić. Poproszę smoczka.
Dziecko spadło, masz smoczek.
Dziękuję.
A tutaj jest ten.
Czy tutaj jest jakaś pomoc?
Taki. I ciągle są takie telefoniki. Wszędzie są takie telefoniki.
To się wyciąga?
To?
Ej, wiesz, którą jeszcze chciałam by zdobyć? Ja.
Ej, Ania, wyciągniesz mi to? To się da?
My mamy to, nie?
No, nie, my mamy...
My mamy ten zestaw.
A no, dobra. Ania, da się to ten?
I tutaj to jeszcze. Otworzysz? No jasne, daj, kochany.
Ciągnąć? Poczekajcie, bo tu jest jakaś muszul, muszelka w tej kuli. Poczekaj.
Ej, czekaj, to jest za śliskie.
Tu taka zwykła. Dobra. Dobra, to nie musisz.
O.
Dobra, to nie wiemy, czy tu jest pomadka, czy nie ma. To jest niewiadome, ale tutaj dziewczyna trzyma ten smoczek i się jakoś tutaj maluje. Nie wiem, o co chodzi.
Ja chyba zostawię sobie te, te już będę mogła zmarnować, ale te zostawię na święta.
Pomadki, dobra. Powiedzmy, że tu jest szminka.
Ej, o nie, mam mało procentów.
Jakaś.
Mam mało procent. Widzicie to, ludzie? Mam mało procent.
Pokaż mi. Nie to, a nie, żeby nie patrzcie, to jest cytrynka, nie? O nie, ma mało procent, ale jest dziesiąta piętnaście.
iPhone. To jasne.
Dobra, to pokażemy szybko jeszcze.
Czekaj. Kamera, akcja.
Ania, poczekaj, Ania, szybko pokażemy jeszcze rzeczy, przelecimy.
O nie, ja to otworzyłam już.
Jak to wszystko ogląda. Tak. Tak, tak, telefon.
Tak.
Dalej, szybciutko, tak, buteleczka. Kolejna rzecz.
Tak.
Tak, okulary.
Oksy.
Poczekajcie, dobra. Kto to? <laughs> Dobra.
Nie wiem.
E, teraz. Dobra, tego smoczka.
Czekaj, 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 czekaj. To się otwiera.
Ona nadal. Dobra, tak, sm tak.
Dobra.
Smoczek i nie wiadomo, czy pomadka. I...
I y, to ten...
To, nie, dobra, to jest jakaś kartka, nic ważnego.
Czekaj, czekaj. To jest naklejka, mi się tak wydaje. Nie.
Nie, nic ważnego. I tak, nasz głośnik D J-owski.
Dobra. A...
Dobra, to my się z wami żegnamy. Poka- Tutaj mamy wszystkie rzeczy, można je spakować do torby i je nosić.
Ja je ponoszę.
<laughs> Dobra, czyli jak, na, jak podobało się wa-, wam ten film, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, no i pa!
Spokojnie. Łapki w górę. Pa!